W Vlogmasie to ja otworzę kalendarz, bo zwykle robi to Julka. Świetnie jej to zresztą wychodzi, ale o piątka proszę, jak pięknie widać. Od razu z góry. Ciekawe, co to będzie, może coś z kolorówki. Zobaczymy, co tutaj mamy. I tutaj mamy płyn do demakijażu, z tego co widzę. Taki piękny, bardzo takie spore nawet te pojemności, super na podróże. Bardzo fajne. Już mamy zbiór 5 sztuków. Ale już mamy po gubitach, proszę Państwa. Na dziś już wystarczy. Dzień dobry, moi drodzy, w kolejnym już vlogmasie. Dziś będzie vlogmas taki trochę DIY. Będziemy przygotowywać ozdobę przed dom. Oczywiście nie wszystkie naraz, bo na to nie będzie na pewno czasu. Ja za chwilę wybiorę się po gałęzie do lasu i czekam na Katarzynę, która ma się u mnie dzisiaj zjawić i która ma mi pomóc robić te chochołki właśnie przed dom i wymyśliłam sobie, że zrobimy dwa do domu. Nie mam wystarczającej ilości palików zalanych betonem, ale myślę, że będzie mała dyskusja z Januszem, żeby to zrobić na stałe. Ja teraz zrobiłam sobie herbatę, w ogóle jestem strasznie niewyspana, podmalowałam się trochę. Weekend mnie wykończył, weekend zmianowy mnie wykończył, byłam na nockę i po prostu nie miałam czasu za bardzo odespać, ciągle gdzieś musiałam jechać, więc czuję tego skutki. Mam nadzieję, że wieczorem będzie lepiej, że się już położę spać i odeśpię po prostu i ten tydzień jakoś przeżyję. Pogoda nam się zmieniła, niestety. Mogę Wam pokazać troszeczkę tak przez okno. Wieje dzisiaj i no nie jest fajnie, czasami pada, bo zrobiło się cieplej i jak widzicie mam znowu zieloną trawę, szronu nie ma. To trochę komplikuje nam sprawę, bo powiem szczerze, że już wolę ten mróz i wyjścia w ten mróz niż właśnie jak wieje i pada, bo to jest dużo mniej przyjemne i wydaje mi się, że bardziej wtedy marznę, te ubrania mokną i tak dalej. W domu też założyłam sobie sweter. Ten sweter w ogóle jest z Zary, ja go kupiłam na promce w zeszłym roku. Wygląda tak. Wygląda mniej jak misiek, no ale mam pod spodem też wełnę, słuchajcie.
Bo jeszcze nie rozpaliłam w piecu, a nie używam za bardzo tak pompy ciepła. Słuchajcie, prąd jest bardzo, bardzo teraz drogi i podobno cały grudzień tak ma być. Nic na to nie poradzimy, tak naprawdę nie mamy na to wpływu. Możemy tylko zwrócić uwagę, jak zużywamy ten prąd i tyle. I będziemy robić częściej ogniska na dworze lub jeść na mieście. I naprawdę to nawet nie jest śmieszne, ale ja nie pamiętam, kiedy ja obiad ostatnio gotowałam w domu. I nie pamiętam, kiedy pralkę stawiałam chyba w zeszłym tygodniu. Mam stertę prania, ale po prostu czekam. Czekam, aż będą odpowiednie godziny. Może nie dzisiaj, może po prostu jutro więcej rzeczy się dozbiera i więcej rzeczy po prostu ubierę. Piję dzisiaj yerbę mate w Katarzyny kubeczku i za chwilę idę szykować wszystkie takie przybory, idę poszukać doniczek w ogóle. No i powiem Wam, że muszę znaleźć drut, muszę znaleźć taki do wianka stelaż właśnie, na którym będziemy robić ten wianek. Muszę znaleźć nożyce, muszę znaleźć sekatory, więc wszystkie te rzeczy muszę teraz przygotować, zanim Katarzyna mnie nawiedzie. No coś mi tutaj nie działa, zaczynamy warsztat. <laughs> Dzień dobry, Katarzyna.
Dzień dobry.
<laughs> Tak, jest Katarzyna dzisiaj z nami. Tak jak sobie życzyliście, niektórzy pytali w komentarzu, może by Katarzyna coś zrobiła. Jest Katarzyna.
Tak, Katarzyna i kupę gałęzi.
Tak, zabrałam ją dzisiaj, zagoniłam do roboty.
Tak. Las w domu Natalii.
No, ale dzisiaj mamy kiepską pogodę, bo tak trochę pada, ja też trochę zmokłam, jak byłam po gałęzie. Przynieśliśmy dużo gałęzi i tu mam te właśnie dwa paliki z zeszłego roku. Będę też dorabiała właśnie tylko z samej tui tutaj na dwie te donice. One są z Ikei donice i chciałam właśnie tutaj białe. I poproszę Janusza, żeby mi wylał beton, cement tutaj, żebym mogła właśnie stabilnie te paliki utrzymać. To mi właśnie Janusz w wiadrach takich, wiecie, starych wylał. Tutaj jest po prostu beton i to jest zabetonowane. Ściągam górę po imprezie bożonarodzeniowej, po wszystkim ściągam tylko górę, a to przechowuję sobie po prostu w piwnicy i jest chyba ok. Tego Kaśka mnie tak nauczyła. I będziemy robić na pewno jeden wianek. Wianek będzie zmieszanych tu i tutaj są tuje, nie tylko tuje, ale też są takie, wiecie, iglaki. I jeszcze byłam u siebie na ogródku i też tam poprzecinałam trochę drzewka. Ja też je nie siałam latem trochę specjalnie, żeby właśnie można było co nieco uszczypnąć i zrobić zimą. Więc będziemy robić 3 do domu na palikach i jedno będzie z mchu, a dwie będą typowo z tui i jakieś mieszańce właśnie do Na dworku. Czyli wszystkie takie ozdoby będą się nadawać trochę i do środka, trochę i na zewnątrz, ale są to rzeczy na pewno jednosezonowe, nie?
Tak.
No.
Będzie brązowe.
Tak, bo później są właśnie brązowe i kiepsko wyglądają, ale tak czy inaczej mamy tego dużo. Jak ktoś ma dużo tui, to nie przycinajcie 2 lata. <laughs> I będzie dobra. Bierzemy się za robotę. Szwedzki bufet jest. Kaśka oczywiście z czekoladą. Nie wiem, to jest...
Ale to jest z pomarańczami.
Ciebie za tą czekoladą.
Z pomarańczami to jest taka świąteczna.
Ciebie za czekoladę to do więzienia powinni wsadzać.
Dobrze, że w góry już przestałam chodzić.
A, bo czekolady w górach pod kamieniami nie masz, to przestałeś w góry chodzić.
No. Bo mój pies nie daje rady <laughs> niestety.
<laughs> Zajechała psa, koniec.
No.
No dobra, bierzemy się do roboty. No.
Kaśunka, ty też lubisz w góry chodzić, no nie, niuniu?
Zaczynamy robić choinkę. Już jedna jest zrobiona w ogóle. Ta będzie stała w domu razem z tymi chochołkami tam w kącie. Tam w kącie. Będzie im tam zdobić, tylko ją spryskam jeszcze sztucznym śniegiem. A Katarzyna wam pokaże, jak się robi taką choinkę. Taką choinkę na... Ta będzie mniejsza. Jak jest większa, to muszą być dłuższe gałęzie, prawda?
Tak.
Tak.
A na malutką to...
A Katarzyna to sobie tak zakłada, tylko że ona to robi bardzo szybko, bo ja zdążyłam przynieść drzewka do pieca i ona już tutaj tą jedną tak naprawdę, no, obleciała, także proszę bardzo.
Bo to jest naprawdę tak proste.
Tak, tylko zwróćcie uwagę na to, jak są też przykładane gałęzie, żeby ona była rozłożysta. Widzisz, ja tak nie robiłam w zeszłym roku, dlatego mi tak nie wychodziło.
A jak ty robiłaś?
Właśnie jedną stroną gałęzie tylko robiłam i tak mi nie wychodziło.
Że płaskie takie?
Właśnie, ja się strasznie męczyłam i tych gałęzi dużo dawałam.
A no widzisz, a one muszą być takie rozczochrane, to one wtedy będą...
No, właśnie widzę, że ty masz raz z jednej strony gałąź tak położoną, a już później z drugiej strony następną warstwę tak położoną. I dlatego ta choinka jest taka bardziej po prostu rozłożysta.
No.
I drucikiem.
Tak, trzeba najpierw, żeby to naprawdę było takie, żeby nam nie zjeżdżało, no nie? Mi się wydaje, że no, tak dosyć, dosyć, co nie?
Mocno drutem robisz. I dopiero dokładasz, nie?
Tak, dokładam i kręcę, no nie? Jeden obrót. Chociaż coś mi tu nie pasuje. Powiem Ci tak do końca, to ona nie... Coś mi tu nie leży.
Nie, ale powiem Ci, że właśnie zależy z której strony jak ona wygląda, bo ona wcale tak źle nie wygląda teraz z tej strony.
Tak?
Nie, właśnie z mojej to ona tak fajnie nawet wygląda.
No.
Także chyba zależy jak się patrzy z której strony, bo tą też jak obrócimy, to ona też będzie z każdej strony trochę inaczej wyglądała, więc tak naprawdę później na przykład tą stroną dam do ściany, bo tu gdzieś ma jakiś na przykład goły patyk, ale tu już się fajnie rozkłada.
I może spokojnie sobie stać, taka właśnie przodem do wejścia. No a Katarzyna dalej kręci i działa. I wygląda to naprawdę fajowo. Mi się to bardzo podoba. Stój dajemy tylko w domu, a zmieszanych gałęzi damy na dwór dwie. I będzie elegancko. Zaraz kończymy robotę.
Tą chcesz niższą, co nie?
Tak, no.
Zaraz kończymy robotę.
<laughs> A jeszcze będziemy robić wianek. I to są właśnie dwie, ja tu wsypaliśmy, Kaśka wsypała tutaj kamienie, ale ja poproszę Janusza, żeby mi w plastikowe doniczki wylał cement, żebym te paliki też mogła używać już w przyszłym roku też. I tutaj na ten cement w domu na przykład można dać mech, nie? Fajnie to wygląda, jak jest mech na dole położony.
Tak, mech, no i sobie jakieś tam ozdobę jakiegoś grzybka czy coś, co nie?
Tak. Fajne jest też to w tych choinkach, że tak naprawdę te choinki można sobie stroić na tak, jak się chce. Można je zostawić zielone, można je opryskać śniegiem sztucznym, można je zrobić z różnych rodzajów choinek. Ja też przyniosłam takie zwykłe gałęzie i z takich zwykłych robiłam w zeszłym roku i one też wyszły całkiem fajne. Po prostu w tym roku udało się zdobyć tuje, że mamy stój. No i też tak naprawdę na Nordhegdalu jest ten Eventerskogen, co też są tuje, nie?
A tam są takie fajne te drzewa, no takie inne, co nie?
No, takie inne, no. Także jak gdzieś tam po sąsiadach, czy może gdzieś można kupić, może też gdzieś jak choinki sprzedają, jak jest punkt sprzedaży choinek, mają po prostu szczątki gałęzi. Lub też właśnie gdzieś z lasku czy z ogródka, tylko pytajcie gdzieś leśniczych w lesie, bo wiem, że chyba w Polsce nie wolno takich rzeczy robić, ale wiem, że dużo ludzi naprawdę ma w ogródkach takie rzeczy. Wystarczy gdzieś tam też na wsi się popytać i myślę, że spokojnie można takie rzeczy ogarnąć. To nie są jakieś rzeczy, wiecie, niedostępne. Uważajcie też na mech w Polsce, bo wiem, że mech w Polsce jest w ogóle <laughs> pod ochroną i nie wolno go brać z lasu, rozumiesz to?
Mchu z lasu?
No, słyszałam, że mech w Polsce jest pod ochroną, więc koniecznie sprawdźcie, czy to jest prawda, czy nie.
Ojej.
Czy trzeba ten mech kupić, na przykład jeżeli będziecie chcieli robić choinkę z mchu. Może się opłaca akurat sztuczny mech kupić na przykład, bo będzie tańszy, czy właśnie gdzieś tutaj. U mnie mech rośnie w trawie na ogródku, więc ja mam po prostu, ja mech przyczepami wywożę wręcz z ogródka, więc nie mamy takich problemów. Jezu, no słodkie, zobaczcie, dwie już gotowe. Dwie już gotowe.
A można je obciąć, Natalia, jak chcesz po prostu, żeby były takie jak sukieneczki, wiesz?
Ale ja chyba właśnie nie chcę.
To będą ładne też.
Ale mi się wydaje, że właśnie mi takie się podobają.
Takie rozszarpane?
Mhm.
<laughs> Rozszarpane.
Rozszarpane, no. Takie, powiem Ci, takie naturalne.
Takie. No dobra.
Bardziej. Są już piękne, nie?
Było zrobić tak to, żeby to tak bardziej było rozstrzępione, wystawało?
A, że chcesz taki po prostu, żeby nie było dziury widać?
Nie, no dziurę, żeby było widać, ale może żeby było to, tą sosnę, tak bardziej, żeby na przykład ona była, o, taka kosmata. Myślałam, żeby była. O, żeby była taka, wiesz, żeby ten wianek był taki kosmaty.
Taki szeroki. Aha, no to tutaj też musimy to wszystko wyrzucić, no nie? Że ty chcesz taki luźny.
Tak. No, żeby niektóre te elementy właśnie były takie kosmate, ale to wygląda dobrze.
Najwyżej tam pojedziemy, dołożymy jeszcze coś, tak?
No, ale to naprawdę dobrze wygląda właśnie, jak jest tak zmieszany kolor i... Ale pachnie.
Pachnie lasem.
To Siura, tylko kupy nie zrób. Mam tutaj.
I że co, że tak? Czy będzie za bardzo kosmato?
No, mi się wydaje, że okej, tylko żeby właśnie nie robić, tak nie ściskać mocno. Żeby był bardziej taki właśnie kosmaty, no. Nabiera już porządnego kształtu. Już się zakańcza, ale wianek się robił dużo dłużej niż choinka. Wymagający, co?
No, wianek tak było. Jak jeszcze chcesz dwa kolory albo trzy, tak jak Natalia sobie zażyczyła.
Ja chcę mieszany.
Taki mieszany, zobaczcie. Po prostu jaśniejsze, ciemniejsze, tuja, sosna, choinka.
Ale śliczny.
No to trzeba pokombinować.
Wszystko, no, nawet szyszki są tak.
Ale no jeszcze nie skończone.
Tak, bardzo ładny. Podoba mi się wianusek na drzwi. Trochę żałowałam, że mam taki mały stelaż na wianek, ale on wcale nie wygląda, że jest taki mały. Tylko taki stelaż miał mały. Jakby był duży, to bym nie zmieściła na drzwi. Po prostu drzwi by padły.
Bo jest taki rozłożysty, jest rozłożysty.
<laughs> Tak, jest rozłożysty, jest bardzo ładny. Właśnie taki jak takim marzyłam takim.
Tośka, znajdź sekator. Gdzie sekator?
<laughs> Normalne jest.
Nic nie można znaleźć w tym bałaganie. Jest, nie, to nie on.
No tak, nie, aha.
Nie, nie.
Szukamy sekatora.
<laughs> Może wian.
To jest ten. Zagadka. Gdzie jest sekator?
Ty tutaj.
Dajcie znać w komentarzu. <laughs> Ale piękny wianek. Wianek zeszedł długo, schodzi długo. Może nie aż tak długo, ale wymaga bardzo dużo gałęzi, przycięć. Cały czas oplatamy go właśnie zielonym drutem. Nie widać właśnie tego, jak się drut zielony zastosuje, to po prostu nie widać nawet później tego łączenia. Damy do niego kokardę na koniec i coś do przymocowania tego wianka, bo jest dosyć taki, no, ciężki, jeżeli się robi z tyloma gałęziami.
Tak, powoli będziemy zakończyć na tym.
Pracownia Świętego Mikołaja Katarzyny kończy.
Drzewko jest naprawdę duże.
Ostatnie muśnięcie.
No, i tu jest kolejne. Te dwa idą na dwór. Jest bardzo fajne. Tutaj te dwa do domu. I wianek jest zrobiony. Teraz kokarda do wianka okazała się za mała, więc trzeba kupić nową kokardę albo zrobić. Nie wiem jeszcze jak. Chyba na krochmal. I zrobić po prostu większą kokardę.
Tośka.
Tośka kicha.
Lasem.
Tośka ma alergię na sosnę.
Na las.
<laughs> No i jedna sprawa jeszcze. Mieliśmy zrobić jedną choinkę z mchu, ale pada tak rzęsisty deszcz, że jej nie zrobimy. Bo ten mech będzie mocno mokry, nie?
No.
No.
Będzie ciężki.
Więc z mchem nam się nie uda teraz zrobić tej choinki, podejrzewam. Co nie?
Zrobisz sobie sama, to jest tak proste.
Nie dam rady. Po prostu...
Zrobimy taki stelaż na przykład z resztek gałęzi. I później tylko położysz sobie na to mech. Taki duży płat i drucikiem obwiążesz.
Ale my miałyśmy gdzieś pałąka do tego. Do mchu.
Pałąka tutaj, zobacz. No jest. Dlatego ci mówię, pod spód możemy dać po prostu tuję, no nie? I na tuję dasz później sobie mech i obwiążesz drucikiem dookoła. To będzie tak proste. I dołem tylko ładnie obetniesz na równo. Wszystko. Pamiętasz, robiliśmy na takiej miotełkę taką?
Mhm.
To tak, zamiast miotełki damy dzisiaj ten tuję.
Pamiętam, na gałęziach. Szkoda.
Noż, zobacz, ile tego masz.
<clears throat> Ale gałęzi jest pełno. W lesie i tak dalej. Tu pociętych nawet.
Też pada.
To ja pójdę po te gałęzie. A ty sobie to spakujesz do wora.
No ta jest wysoka, co nie?
<laughs> Fajna pracownia Mikołaja, co ty chcesz? <laughs> Elf już jest, renifer. No dobra, pochwal się skarpetkami, no. Pani Kasia przywiozła nowe skarpetki świąteczne, nie?
Jutro Mikołaja.
<laughs> Jutro Mikołajki, no.
Ale śmieszne są faktycznie.
Dobra, to kończymy tą pracownię na dzisiaj.
Ty słodki jesteś. Nie była.
Ja sobie już ogarnę. Ja zapraszam Katarzynę na ciepłą herbatę albo na kakałko. Bo się dziewczyna się napracowała. Trzeba, no.
Końcowy efekt będzie na pewno dużo lepszy, jak przystroisz to, Natalia, bombkami czy tam światełkami.
No, znaczy nie, no wiesz, na dworze coś tam zrobię naturalnie, chyba lampeczki na pewno zawieszę, a tą chcę popryskać śniegiem.
Coś tam zrobisz jeszcze, co nie?
Właśnie może ją popryskam.
I pomarańcze suszone dla Tośki.
Tak? Tośka? Ale święta! Ho, ho, ho. Ho, ho, ho. Widzisz, jaka pani Kasia jest dla ciebie dobra? Chcę, żeby pomarańczki suszone wisiały. A Tosia zjada pomarańczki suszone, prawda? Tośka. Ty zjadasz pomarańczki suszone. Pracownia Mikołaja w ogóle, <laughs> jakie ma wymagania do kubeczków świątecznych. Jula parzy nam herbatę.
Lubisz takie?
I właśnie wysprzątałam i Natalia przyszła z takim burdelem z powrotem w ogóle.
Dobra. No bo święta wymagają poświęceń. Byłam po gałązki na stelaż i byłam po mech. Mech nie jest taki ładny jak twój w lesku, ale zrobiłam co mogłam, poszłam troszeczkę wyżej w góry.
<laughs> No ty w górach byłaś?
Tak? Byłam w górach po mech. I przyniosłam, zobaczcie, jaką mam kurtkę mokrą. Po prostu byłam na dworze przez 8 minut i tak pada rzęsiścią. I teraz tak, Katarzyna będzie robić kolejnego chochoła, tym razem z mchu, bo chcę go postawić tu przy drzwiach i nie może mi przeszkadzać, gałązki nie mogą wchodzić tutaj w drzwi, więc robimy ją z mchu, bo mech przylega do stelażu tak naprawdę i chyba bardziej się tutaj sprawdzi. Szybciej żółcieje i szybciej schnie, ale to jest, pamiętajcie, tylko na sezon, więc wystarczy.
Tak.
Katarzyna tutaj robi.
Więc najpierw trzeba zrobić miotłę.
Tak.
Taką, jak dziadkowie nasi robili. Nie pamiętam, że dziadek zawsze robił miotełkę taką do ogarniania.
<laughs> Ty? A wiesz, że ktoś mnie kiedyś opierdzielił w komentarzu, że na ciebie Kaśka mówię? Że Kaśka to była taka miotła.
Tak, moja babcia zawsze wszystkich też opierdzielała za to.
Naprawdę?
Że się nie... Tak, moja babcia, o, ona była taka po prostu.
Wiesz, że ja pierwszy raz to słyszałam, mówię w ogóle, nigdy mi na to uwagi nie zwróciłaś.
Ona jak słyszała, jak ktoś powiedział Kaśka, to babcia moja szał dostawała, że Kaśka to jest właśnie tak, jak mówisz, no nie?
Miotła? No ktoś mi na to zwrócił uwagę w komentarzu, że w ogóle jak ja mogę się do ciebie tak <laughs> zwracać, że Kaśka to miotła.
Tak. Ale ja tutaj wszędzie muszę pisać Kaśka, bo oni Katarzyna nie ogarniają.
Nie, w życiu.
To Kaśka.
Nie, to prawda, no. Kaszka, Kaszka na ciebie mówią w Norwegii, nie?
A Kasia to znowu, wiesz, mała dziewczynka, to może być Kasia, no nie?
No.
Tak jak babcia krzyczała, że to jest Kasia.
Ja na ciebie często mówię Katarzyna we vlogu.
Jak była malutka.
Jadę do Katarzyny, jadę do Katarzyna to tak poważnie. Caryca Katarzyna. Była caryca Katarzyna?
No. Tak, była.
Tak?
No.
Ciekawe jaka była, muszę sprawdzić.
Taka chyba... <laughs>
<laughs> Taka debeściara też robiła miotły?
To obejrzyj sobie film o carycy Katarzynie. To...
Naprawdę?
Tak, no jest film o carycy Katarzynie.
No i jaka ta caryca była? Fajna czy nie fajna?
A nie chcesz wiedzieć.
Naprawdę?
Obejrzysz, to dowiesz się.
Dobrze, <laughs> sprawdzę to specjalnie.
Mhm.
No i taki stelaż Kaśka robi tutaj. <laughs> Kaśka. Katarzyna robi stelaż z miotły. Dobra, opowiadaj Katarzyna, jak to się robi.
Nie no, najpierw trzeba zrobić miotłę. Miotłę i teraz na miotłę damy mech.
Mhm. A miotły nie obcinasz, czy dopiero jak dasz mech?
Później sobie tam dostosujemy.
Aha. Okej, on jest złożony. Bo ja go musiałam tak złożyć, żeby się, wiesz, nie pobrudził <laughs> dywan. Nie wiem, czy nie za mało będzie.
Wiesz co, Natalia?
Mam nadzieję, że nie.
No to zrobimy po prostu krótszą tą.
Będzie miała duży palik.
Tak patrzę właśnie.
Tylko ten drucik sobie zacznę.
Robi się jedną warstwę z mchu? Czy nakładasz warstwa na warstwie?
Nie, jedną tylko.
To dobrze, bo ja już nie chcę mieć do lasu w góry.
Nie, dlatego jest ta miotła.
<laughs>
Dlatego jest ta miotła, Natalia. Mhm.
No i elegancko.
To obetniemy.
Ale to wygląda pięknie i pachnie w domu lasem.
Okej, Julka, tu dziękuję.
Miało nie być, słuchajcie, żywych. Mówiłam wam w którymś vlogu, że nie będzie żywych. Nie będzie żywych, ale...
Ale w takim mchu jest dużo żywych.
No, na pewno. Kleszczy chyba.
Się rozejdą po domu.
Robaków. Robaki jeszcze dobrze nie umarłam, a już mnie robaki będą jeść w domu. Oby bułeczka siku nie robiła.
Nie. Zimno jest, to może ich nie będzie, Natalia.
Nie, mi się wydaje, że też nie będzie najgorzej. Na razie się nic na podłodze nie rusza, o dziwo. Ja tak nagrywam, nagrywam i ja już wiem, że ten vlog będzie po prostu taki długi, że jak stąd do wieczności, ale wierzcie mi, że po prostu możecie się poczuć tak, jakbyście byli z nami tutaj i razem uczestniczyli w warsztatach Świętego Mikołaja. Trochę inspiracji, dawka inspiracji na darmożkowe ozdoby, zwłaszcza na dwór, bo to jest naprawdę takie trochę, no wydaje mi się, że fajne, takie naturalne dosyć. Cuda na kiju, doniczki ze sklepu używanego i też po prostu polecimy po kosztach, także Katarzyna tutaj pracuje, pracuje. No wy siedzicie z nami, weźcie sobie dobrą kawę. A mam nadzieję, że to już właściwie tą kawę to już chyba każdy dopił po takim czasie. Katarzyna właśnie ode mnie odjechała, wianek zakończony, choinki spryskane śniegiem, no i dwie pozostałe są dworne. Za chwilę je będę wynosić. Myślę, że jeszcze dodam jakieś dekoracje do nich. Na pewno na dwór lampki i będę mogła je w końcu wystawić. Tak się prezentują. Jeszcze mam jedną właśnie tutaj czapę tą z mchu, wygląda tak. Niestety mój mech naprawdę nie był zbyt ładny i nie miałam go zbyt dużo, bo okazuje się, że u mnie ten las nie jest taki gęsty i prześwituje słońce, więc ten mech jest taki wypłowiały. Ale ja nie wiem, czy ja bym go po prostu tak sama założyła, jak Katarzyna na stelaż ładnie tutaj zrobiła. Dlatego ja ponaklejam na niego ozdoby i myślę lampki i też będzie całkiem to spoko wyglądało. Zaraz ponaklejam na druciki i też będzie fajnie. Pokażę Wam już do końca w przebitkach, jak to wszystko się już na sam koniec prezentuje w takiej ostatecznej wersji. Mam nadzieję, że Wam się podobał ten warsztat z Katarzyną. I będę się już z Wami żegnać, kochani. Do zobaczenia w kolejnym vlogmasie. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i nie zapomnijcie zostawić po sobie jakiegoś śladu. Trzymajcie się ciepło tej zimy i byleby do wiosny.